This upon them program.
Jeśli podczas logowania do WoTA pojawia się Wam taki komunikat na spodzie, mam na to rozwiązanie. Wystarczy, że pobierzecie ten oto plik. Ja go gdzieś tam wrzucę do jakiejś strony. Pobierzecie. No i następnie musicie wejść w folder z grą. Mój on się znajduje komputer, Acer, Games, World of Tanks. Wchodzimy w res i wklejamy go. Jak widzicie, ja mam już tu go wklejonego. I dzięki temu unikniecie po prostu reinstall gry, bo niektórzy po prostu tak radzą, a wystarczy ten oto mały pliczek, który jak widzicie waży jeden gigabajt, a robi dość dużą różnicę, bo nie można wbić do gry. No to myślę, że to było na tyle. Dzięki, cześć, na razie.